Cześć Wam. Bonusowy filmik w niedzielę, bo przyszła do mnie paczuszka tutaj od Ani. Jak zwykle pancernie zapakowana. No to biorę się za rozpakowywanie. Biorę się. Okej. Jeszcze raz. Cześć Wam. Normalnie nie mogę się doczekać, co tam jest. Wiecie, ta paczuszka już mogła być u mnie wczoraj, ale wyszłam z psem, to listonosz przyszedł. No to awizo. No to w ogóle powiem Wam tak, na awizie podane jest konkretne miejsce, gdzie mam pójść na pocztę. Pojechaliśmy, bo to akurat w środku miasta. Okazuje się, że nie tu, na inną pocztę trzeba było jechać. A jeszcze dzisiaj zakupy robiliśmy, także jest już bardzo, bardzo późno, ale wiecie, jaka ja jestem. No muszę. Muszę, bo się uduszę. Kurde, Aniu. Przewidziałaś, że tak powiem. No. Bo Ania się śmiała, że na pewno tak powiem, że na pewno siądę i będę nagrywała. Tak, zgadza się, ale pancerna paczuszka, pancerna. Teraz dzisiaj od boku. A gąbeczki takie, żeby... Tadam! O, jaka fajna kokardka. Czekajcie, czekajcie. Tutaj jest jeszcze coś. Ach. Dobra. Tu takie coś mam. Ja wiem, co tutaj mniej więcej jest, ale powoli, powoli, po kolei. Najpierw to mnie interesuje i to bardzo, bardzo, bardzo mocno. O, czekajcie. Zrobię sobie na miniaturkę, zanim rozpakuję to. No, Micha pojarzona. <laughs> Wiecie, ja zawsze. <laughs> Ja wiem mniej więcej, co tutaj jest. Ja wiem, ja wiem. To znaczy, wiem dokładnie, co tu jest, ale kokardka śliczna. Kokardka będzie znowu do... Wiecie, tak jak wam mówiłam, ja te sukienusie robię. To znaczy, chwilowo zrobiłam sobie przerwę od robienia sukienek, bo coś innego robię. Takie tam pudełko, znaczy teraz mam takie coś, co... Jakby to powiedzieć, po ogórkach kiszonych, takie niby wiadereczko i sobie je po prostu przyozdabiam i robię sobie coś, co będzie na działkę. Bo tak jak wam mówiłam, na działkę będzie tandetnie. Ma być tandetnie z zasady. O, także, a to będzie na sukienusie te w stylu, wiecie, Barbie dla tych lalek. No, jak zwykle Ania ślicznie to zapakowała. No, to też, to jest inne niż poprzednio.
Poprzednio miałam z serduszkami, teraz z kwiatuszkami. Uuu. Okej, okej. I ile tego mam? Super. No, rewelka. Rewelka, wiecie, ja lubię takie rzeczy, bo ja później z tego... Dobra, wezmę tu. I to takie ładniutkie jest, no bo poprzednio serduszka. Jeden papier. Drugi papier. Jak matrioszka. Tu takie coś. Tu jeszcze folia bąbelkowa. I piękne cudo. Piękne cudo. Ech. Takie, zobaczcie. Nomad. Nie miałam nigdy, ale to nigdy na żywo nic nie widziałam z Nomad. Nic. Na YouTubie oglądałam i jakie to jest śliczne, Aniu. Już samo to jest jakieś śliczne. Ania mi co prawda wysyłała zdjęcia, ale wiecie, co innego na żywo zobaczyć, no. I już dostałam pouczenie, jak się mówi te słowo. Bo tu pisze Chamonix, ale to się Chamonix czyta. Chamonix Après Skin. O. No piękne. A i z tyłu podpowiedź kolorów. Normalnie. No nie mogę. No nie mogę. I podobnie jest. I tutaj to są takie wypukłe. Tutaj, a wiecie, na pudełku też to się wyczuwa. Jest takie, ale tutaj jest tak jakby trochę wklęsłe. Tu na pudełku ten napis i nie tylko, o, nie tylko napis, bo na przykład góry nie, ale tu ludzie, jak ten i tutaj o krzesełko te takie, to jest też wypukłe. Tutaj wypukłe. Tylko tło po prostu góry, tutaj ten, to nie jest, a reszta czuć. Czuć pod palcem, że to jest wypukłe. Nie tylko nazwa. To pierwszy raz się spotykamy, wiecie. No to jest droga marka. O, tutaj mi coś wypadło, ale najważniejsze, jakie to są kolory. Tadam!
Ja widziałam to, ale na żywo. O! I muszę się zaopatrzyć za radą Ani w bazę taką pod cienie, która będzie biała, bo podobno wtedy najlepiej ukażą się te kolory na powiece. Nie mam czegoś takiego. Na razie w tym momencie mam taki bardzo, bardzo jasny korektor z Maybelline. On jest bardzo jasny. To ewentualnie na tym spróbuję, ale w międzyczasie, to znaczy zanim ja zabiorę się za tą paletkę, to nie wiem, ile czasu minie ze względu na oko, ale już jestem znowu umówiona do lekarza i będę szła, zapytam się wprost, czy mogę chociażby raz w tygodniu pomalować oko tak całkowicie. Zapytam się go. Obejrzy oko i będzie wiedział co i jak. No ale zobaczcie te kolory. I te odwrotnie muszę. Odwrotnie, żebyście widzieli. Góry. Tutaj jest kolejka. Góry. Tutaj szczyt jakiś, czy domek jakiś. Narty. No, cudo. Jeszcze raz. I co? I delikatnie. Uj, ten kolor. Czy jest tu kolor, który mi się nie podobał? Ta zieleń jest piękna. O, to jest piękne. To jest piękne. To... Łatwiej by było mi wymienić, ewentualnie to mi się mniej podoba. Ale na razie, póki nie spróbowałam... O, i ten, ojejku, ten niebieski. Wiecie co? Jeden mat spróbujemy i jeden błysk. Ten, Ania mówiła, że bardzo ładny jest, więc ten błysk spróbujemy delikatnie. O kurde. Ale ja go delikatnie wzięłam na palec, żeby nie niszczyć na razie wypraski, póki testów nie ma. I jakiś macik spróbujemy. No to macik, o, ten najciemniejszy. Jakie one są milutkie w dotyku. Jaki milutki. Dobra, i jedziemy. A, malutko wzięłam, ale dobra, poprawię się. Ale piękny kolor. Dobra, jeszcze drugi. O, to jest taki brąz wpadający we fiolet. Z podtonem fioletu. Przepiękny kolor. Jeden i drugi. Ale to ja takie kolory uwielbiam. Mam coś podobnego, bo to jest takie toperkowe. Tu jak wezmę, troszeczkę zieleni widzę.
A później tu jest taki jak jakiś trochę różu, przechodzi w niebieski. No cudo kolor, cudo, ojeny. Wiecie, ja kocham takie kolory. Muszę wziąć sobie. No także wracając, paletka bardzo, bardzo, ale to bardzo mi się podoba. Ten mnie też kusi, żeby pomacać. Ten. Oko, wylecz się. Śliczna. No przepiękna jest. Dziękuję, Aniu. Bardzo Ci dziękuję. No cudna paletka. I o, teraz spojrzałam. Tu w środku nie ma lipy. Tutaj też jest to. Zobaczcie. To jest kartonik. Tak jak ja z reguły kartoników nie zostawiam, to chyba ten kartonik sobie zostawię. To jest tak jakby powiększone od tego miejsca i tu dalej. Tak w środku widzę. No, nie ma lipy. Okej, chowam, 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 bo szkoda. I teraz jeszcze tutaj w tej malutkiej paczuszce wiem, że mam dwa podkłady Eveline. Nie, specjalnie nie pytałam jakie, co i jak, żeby mieć niespodziankę. Tylko tyle wiem, że są Eveline i no. Oczywiście w woreczku woreczki, nie? <laughs> I tutaj kolejny woreczek. Ten, który lubię. Tylko muszę zobaczyć, jaki to jest odcień. Bo ja akurat w tym momencie używam właśnie sobie tego, tylko to jest kolor 02. 02 to jest Light Vanilla. Tak, a ja mam w tej chwili dosłownie, zaraz zobaczę. Ja mam 01. Ivory Neutral w tej chwili. Także super. I to już mam taką, wiecie, końcóweczkę, tak może z 1/3. Nie wiem. Zgadzam się z opinią, że ostatnio ten podkład jakoś tak szybciej się kończy. Ale super. Bardzo, bardzo, bardzo się cieszę, bo uwielbiam ten podkład. Ale tutaj jest, widzę, jakiś inny. A ja nie mam doświadczenia z podkładami z Eveline. No poza chyba właśnie tym i jakieś kremy BB czy CC, coś takiego. Ciekawe, co to jest. I znowu matrioszki.
O! Wonder Match Lumi z SPF-em 20, Skin Absolute Glow. Tak, a jaki to jest odcień? Gdzie tu jest napisane? Z czystej ciekawości szukam, gdzie jest odcień. 05 Light Neutral. No to będzie, podejrzewam, że akurat mój kolorek. No, a nawet jeżeli będzie za jasny, chociaż nie sądzę, to ja mam z czym mieszać. Wiecie, ja uwielbiam mieszać podkłady, więc, a nie, wiecie, nieraz myślałam o tym właśnie, żeby ten podkładzik sobie kupić i wypróbować, bo sporo osób go chwali. Ale zawsze jakoś tak się to rozmyło. Albo, bo chciałam szukać na promocji, poczekać na promocję. Albo nie było odcienia odpowiedniego, bo były na przykład same ciemne, jak była promocja, a później bez promocji to mi się nie chciało, albo miałam jakieś inne. Ja mam pełno już podkładów jeszcze takich, których jeszcze nie otworzyłam. Także super, bardzo się cieszę. No, idealnie trafione, idealnie. Bo i ten, a to jest ten mój. Przecież to jest lżejsze. O, to jest cięższy. Więc no, będziemy testować ten, ale jeszcze mam zamiar na prośbę Tapci kupić sobie podkład z Altery. Mam nadzieję, że uda mi się dorwać akurat taki najjaśniejszy odcień, bo też mnie bardzo ciekawi. Nigdy nie miałam chyba z Altery. Nie przypominam sobie, żebym coś miała z Altery. Także, no dobra, ale to nie miało być o tym, to miało być o paczuszce. Także dzisiaj paczuszka, paletka plus dwa podkłady Eveline, z których bardzo się cieszę. Z każdej rzeczy się cieszę. Nawet ze wstążeczek, z takich tych, wiecie, ja jestem taka, jeżeli chodzi o takie rzeczy, bardzo lubię. Pieniędzy. Dobra, już kończę, bo już zaczynam chrzanić. Głodna jestem, bo dopiero co wróciliśmy z zakupów. Ja mówię, kurde, głowa mnie swędzi, szybko myję głowę i siadam. I ten Boradek mi zaraz stąd wygoni, bo będzie chciał pójść spać. No, a ja musiałam nagrać filmik dla Was. Okej, serdecznie Wam dziękuję za oglądanie filmiku, ile go oglądaliście do końca. I bardzo proszę, dajcie lajka, subka, komentarz. <laughs> Pa, pa!